Cześć! Witajcie na kanale Rado Active Life. Z tej strony Radek Siwiec. W dzisiejszym odcinku będziemy testować nowe narty od firmy Rossignol z kategorii All-mountain, a konkretnie modele Arcade 84 i Arcade 88. Zapraszam! Słuchajcie, warunki do testów są po prostu doskonałe. To, co mamy dzisiaj na Jaworzynie, gdzie szkolę w trakcie ferii jako instruktor, no po prostu mamy petardę. Warunki są świetne, zwłaszcza do testu tego typu nart, czyli narty powiedzmy all-round performance, poszerzone pod butem, czy w zasadzie to już można by nazwać all mountain performance, ale spójrzcie sami, jak to wygląda. Słońce, świeży śnieg, no coś pięknego. Pod spodem jest twardo, a na górze warstwa świeżego, pięknego puszku, który jest już trochę ujeżdżony przez narciarzy i snowboardzistów.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show.
No, muszę przyznać, że teraz pojechałem trochę ostrzej. Zdecydowanie inne zachowanie narty. Zadowalająca dynamika jak na tą szerokość pod butem. Na pewno nie można powiedzieć, żeby ta narta jak na ten segment była wołowata. Spokojnie można ją tutaj postawić zaraz obok takich nart jak Head Super Shape i Titan, czy powiedzmy Wingman 86 Ti od Elana. Trzymanie na twardym?
Zadowalające. Na tych płytach, na których się tu i ówdzie pojawiają, nie mam poczucia, żebym czuł się niepewnie, czy żeby ta narta mi puszczała.
There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if
Dobra, pierwsze ostrzejsze zjazdy. Jakie masz wrażenia, Tomasz?
Narta pracuje poprawnie. Reaguje na docisk, czyli pod stopą, jak uderzysz, to no szybko, szybko reaguje. Na twardym, na takim już dużym nachyleniu tutaj musiałem rozciągnąć skręt, bo obawiałem się wykręcić w drugą stronę, żeby nie zrobić sobie krzywdy i komuś jeszcze oczywiście. Więc tutaj nie wiem, jakby się zachowała.
Jak oceniasz trzymanie?
Spoko, tak. Nie wiem, jak, nie wiem, przyjmijmy skalę. Na 10-8 bym dał, nie?
Okej, ja podobnie.
Na trzymanie, bo mam jakieś tam małe uwagi takie, ale to może być wina mojego obciążania w skręcie, nie takiego jak trzeba po prostu w danej fazie skrętu.
Dobra, jak oceniasz stabilność przy wyższych prędkościach?
Wiesz, wchodzisz w taką średnią prędkość i wydaje ci się, że nie chcesz się rozpędzać dalej, nie? Ale jak się rozpędzisz, okazuje się, że nic ze stabilności nie traci. Także jest okej, jest okej. Nie no, jest bardzo dobrą nartą, na pewno. To ze krawędzi na krawędź też jest dosyć szybka, jak na swoją szerokość, geometrię to jest fajna, fajna.
I jak przejazdy przez muldy i odsypy?
Tak, nie no to do tego stworzona poniekąd też, nie? Więc wiesz, to mieszanka totalna, lód trochę twardego śniegu, trochę odsypu.
Trochę świeżego.
No jest taka, nie jest czuła na to, tak. Jest uniwersalna, na pewno, na pewno.
Jak byś porównał do Titana?
Na Titana. Kurczę, do Titana. Titan na pewno się szybciej zabierał do skrętu. Rozpoczęcie skrętu było łatwiejsze. Nie, może nie dogiąć, bo dogiąć jest mi łatwiej tą nartę nawet niż Titana, ale Titan to robił bardziej intuicyjnie. Czyli ponad, wiesz, reakcja palców w bucie, to on szedł od razu do skrętu. Po prostu wolniej reaguje przy wejściu, tak, jeżeli porównuję z Titanem.
Okej. Okej.
Ale w skręcie No podobna charakterystyka, więc będzie podobny.
Chcąc zacieśnić łuk, trzeba się troszkę postarać, więc dla osób, które chciałyby na tych nartach jeździć w Alpach, myślę, że bardzo dobry wybór, jeżeli to są osoby, które lubią skręt długi. To troszeczkę takie gigantki na sterydach albo po dobrym crossficie. Tak bym je określił. I mimo tego, że 88 na odcinku pod butem, to dalej całkiem szybko przechodzą ze skrętu w skręt. Jedna ważna rzecz. Stabilność przy wyższej prędkości jest jak najbardziej na miejscu. Porównywalnie z nartami Salomona S-Force 76 Ti. Może nawet ciut lepiej. Natomiast zupełnie niewrażliwe, jak chodzi o jazdę po muldach, odsypach czy nawet jakichś tam niewielkich dziurach. Dają zupełnie fajną stabilność prowadzenia.
No ale powiedz mi, to przejście pomiędzy płytą a muldą, jak byś ocenił?
Płynne.
Płynne.
Nie odczuwam tutaj jakoś za mocno tego, że zmieniło mi się podłoże, po którym jadę.
No bardzo podobnie jak 74. Bardzo podobnie.
Czyli jakby można powiedzieć, że obydwie narty 8.8 i 8.4 mają no, niewątpliwie wspólny gen, ta sama seria, podobna konstrukcja, to samo taliowanie, promień skrętu, oczywiście całe taliowanie poszerzone o 4 mm w narcie o znaczeniu 8.8.
Robią po prostu to, do czego zostały stworzone.
Tak jest.
Charakterystyczną cechą tych nart jest przesunięcie wiązań w kierunku dziobów. Przekłada się to na łatwą obsługę przy mniejszych prędkościach, ale ma też drobny minus. Okres adaptacji na tych nartach jest nieco dłuższy niż w przypadku innych konkurentów z segmentu All-mountain. Zmiana rytmu za to jest naprawdę łatwa i bez problemu możemy zmieniać promień czy rodzaj skrętu, w którym się poruszamy. Obydwa modele z serii Arcade cechują się wysoką przewidywalnością, jednak obydwaj stwierdziliśmy z Tomkiem, że model 88 bardziej wpasowuje się w nasze gusta jako druga narta.
Słuchajcie, mamy słaby punkt tych nart, to znaczy już na żywym, totalnym lodzie, no już brakuje im trzymania, natomiast umówmy się, mało które, no chyba żadne narty z tego segmentu w takich warunkach nie są w stanie dobrze trzymać. To już jest raczej obszar zarezerwowany stricte dla nart sportowych. Oprócz tego poszedłem trochę szybciej po muldach, odsypach i te narty nie chcą urwać mi piszczeli, mimo tego, że mam buty o twardości 140. Natomiast też nie mam poczucia, żeby mi jakoś brakowało stabilności w prowadzeniu, więc jak najbardziej spoko.
Obydwie pary mają promień skrętu wynoszący 15 metrów, przy czym model Arcade 88 jest o 2 cm dłuższy od Arcade 84, którego długość wynosi 176 cm.
Szerokości dziobów wynoszą odpowiednio 135 i 132 mm, a piętki mają 124 i 120 mm szerokości. Waga jednej narty w modelu Arcade 88 wynosi 2 kg 150 g, a w modelu 84 jest to 100 g mniej. W obydwu modelach mamy delikatny rocker na dziobach oraz piętkach. Rossignol opisuje serię Arcade jako narty, które pozwalają jeździć dosłownie wszędzie, a tymczasem wróćmy jeszcze na chwilę do Tomka.
Wyciskasz to, co chcesz?
Tak. Nie, powiem szczerze tak, jeżeli chodzi... Wzdłużnie jest elastyczna, mi pasuje... Bardziej mi pasuje ta narta niż 74. 8, przepraszam, 84.
84.
Być może też są inne warunki. Nie mam problemu z tym, że ma 88 pod butem. Nie jest jakaś szybka, mega z krawędzi na krawędź, ale kurczę, do takiego szybkiego salomiku to, no widziałeś, no było ok. Krawędź trzyma tego typu śniegu jak tutaj, czyli troszkę technicznego, troszkę naturalnego. No twardym, techniczny po armatce. Jak dobrze obciążę, idealnie. Bardzo, no super narta. Ogólnie.
Okej. Jakbyś ją porównał do Wingmanów? 82 CTI, które używasz?
No mają, przy wyjściu ze skrętu mają mniej energii, na pewno. Nie biją tak, chociaż no też mają potencjał tutaj.
Okej. Okej, a jakbyś ocenił ich sztywność wzdłużną w porównaniu do Wingmanów?
Podobnie, podobnie. Jeżeli chodzi o dogięcie narty, pracę w skręcie, bardzo podobnie. No,
Trzymanie na twardym?
tak, na podobnym poziomie. Bardzo podobny poziom trzymania na twarde. Ale powiem Ci, tu w odsypach genialna. Na odsypie, kurczę, no bardzo przyjemna narta.
Na koniec chciałbym poruszyć kwestię łatwości obsługi tych nart. Pomimo zastosowania pełnego płaszcza titanalowego mam wrażenie, że obydwa modele są niezbyt wymagające i wybaczą spore braki techniczne. Na łatwych niebieskich trasach nie powinny stawiać problemu nawet w najbardziej podstawowych ewolucjach. Jeżeli chcecie jedną parę nart, to model Arcade 84 będzie lepszym wyborem. Natomiast jeżeli ma to być drugi komplet desek, wówczas polecam bardziej model 88. Dajcie znać w komentarzach, jakie narty chcielibyście, żebym dla Was przetestował oraz czy podobał Wam się ten materiał. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!